Cześć, jestem Ania z kanału Super Klocki. Dzisiaj recenzja dużego zestawu z serii LEGO Friends Szpital w Heartlake. No to za chwilę sobie odpakujemy. No to teraz sobie odpakujmy. Pudełko jest bardzo duże. Z tyłu nic ciekawego, no ale... No i przeliczmy sobie worki. Raz, dwa, trzy, cztery, plus płytka, no i dwie instrukcje, no i dwa arkusze z naklejkami. One są na trochę minus. No, zabieram się za budowanie i do zobaczenia na recenzji. A tak się prezentuje po złożeniu już ten zestaw. Dostajemy tutaj jako dodatek karetkę, która wygląda bardzo friendsowo, i trzy minifigurki. A główną atrakcją tego zestawu jest taki szpital, który ma jedno piętro. No to teraz przyjrzyjmy się naszemu szpitalowi, a z przodu z ciekawych elementów mamy drzwi, które się otwierają w ten sposób. O, już zamykamy. Dostajemy tutaj ich dwie sztuki, a nad nim jest jakiś mały daszek, a na piętrze mamy balkon, który się prezentuje naprawdę super. A na samej górze mamy serce, do którego jest przyczepiony plasterek. Za chwilę sobie omówimy szpital, który ma cztery pokoje: laboratorium, poczekalnię, salę badań i salę prześwietleń.
No to teraz sobie omówmy laboratorium. Z ciekawych elementów mamy tutaj mikroskop, który jest naprawdę fajnie zbudowany i nadrukowany zegar, ale to jest naprawdę prosty nadruk. Z ciekawych elementów mamy tutaj klawiaturę dla doktor Marii, jeszcze taki dywan, który ma taki plasterek, ale niestety on jest naklejką, no i krzesło, na którym może sobie usiąść Emma albo pacjent, który czeka na swoją wizytę. To jest już przedostatni pokój, ale zacznijmy omawiać. Z ciekawych elementów mamy tutaj woreczek z lodem, który jest na łóżku. Niestety ta pościel jest naklejką. Jeszcze dywan, taki sam jak był w poczekalni, termometr i wyniki badań. A czwartym i ostatnim pokojem, jaki sobie omówimy, jest sala prześwietleń. A z ciekawych elementów mamy tutaj lampę prześwietleń, która rusza się w ten sposób. Jeszcze zdjęcie, co zrobiła ta lampa prześwietleń, jeszcze otoskop i strzykawkę, jeszcze jakąś miskę i szuflady, w których są różne lekarskie akcesoria, takie jak długopis, jakaś buteleczka z lekarstwem i łóżeczka, ale je Wam później pokażę. Jeszcze łóżko. A drugą częścią tego zestawu, jaką sobie omówimy, jest karetka. A z przodu z ciekawych elementów mamy światła, jeszcze okna, które się otwierają od środka, a z tyłu mamy tylko otwieraną klapę, tak się ona otwiera, a w środku mamy nosze i miejsce dla doktor Marii i te okna się otwierają w ten sposób. Odłożę ten dach i te okna otwierają się w ten sposób. Bardzo fajnie też się prezentuje, jak z zamkniętymi. I mamy jeszcze na dachu światła.
W tym zestawie dostajemy trzy minifigurki, doktor Marię, Emmę i Ethana. Ciekawym dodatkiem jest to, że możemy zobaczyć, jak Ethan wygląda po upadku na skórce banana. To jest trochę śmieszny dodatek. No właśnie tak wygląda Ethan po wizycie w szpitalu. No to rzućmy sobie okiem na elementy zapasowe tego zestawu i na akcesoria medyczne. A z ciekawych elementów zapasowych mamy tylko taki różowy kwiatek i tyle mi się podoba. A te akcesoria medyczne mi się wszystkie podobają. Podsumowanie tego zestawu. Zestaw jest ok, ale są tu minusy. Ten szpital składa się z prawie samych szyb. A wiecie, że szybki mogą być porysowane. A tutaj właśnie są porysowane, więc ocena nie będzie maksymalna. Jest tu jeszcze dużo naklejek przeźroczystych i nieprzeźroczystych, więc ocena będzie gdzieś w okolicy osiem i pół na dziesięć. Taka ocena dla tego zestawu będzie superowska. I do zobaczenia w następnych filmach. Subskrybujcie mój kanał i dawajcie łapki w górę. Pa, pa!